Cześć kochani, dzień dobry. Witam Was w sumie w ostatniej części, w sumie nawet nie ulubieńców, a w podsumowaniu, jeżeli chodzi o zużycie mojej kolorówki z roku 2025, tak? Bo nawet jeżeli przez jakiś czas się nie malowałam, to i tak w przeciągu roku trochę tych produktów zużyłam. Dużo tego nie ma, ale co nieco się nazbierało, z czego też <laughs> jestem dumna. Więc jeżeli Was to interesuje, to zapraszam. Ja zaraz wszystko posortuję i przejdziemy przez to, pokażę Wam moje zużycia i na koniec powiem Wam, ile produktów wyszło i jaka jest ich suma. Także zapraszam. I słuchajcie, pierwsza kategoria, no to będą podkłady, kremy BB do twarzy, tak? Czyli po prostu wszystko do gruntowania, że tak to nazwę. I jak widzicie, mam tutaj 6 produktów, z czego 4 są moje ulubione z Maybelline Instant Anti-Age Perfector 4 w 1 Glow. Oczywiście mam kolejny już w toaletce, też już używany był, ale czeka najpierw, zanim zużyję to, co aktualnie używam, ten BB krem. Więc jak mówię, uwielbiam, one mają delikatne krycie, ale dla mnie super. Z tym tutaj miałam love-hate relationship. Raz przepięknie wyglądał, potem był bardzo kapryśny i źle wyglądał, więc do niego bym nie wróciła. No i tutaj krem z BB z Misshy, krem BB z Misshy, który był fajny. On ma jak na krem BB naprawdę mocne krycie. Natomiast jedna z Was mi napisała, że on ma w sobie w składzie parafinę. Ja tutaj składu nie mam, bo on był na kartoniku prawdopodobnie, dlatego do niego już nie wrócę, już nie kupię go. No i jak widać, podkładów kremów BB jest 6 i ich łączna suma to około 84 euro i 94 centy. Następna kategoria jest malutka, <laughs> bo zaledwie dwa produkty i są to korektory pod oczy, tak? Tutaj True Match, który był naprawdę duży, bo on miał, nie wiem, czekajcie, 11, tak, 11 ml. Ja go wtedy, no teraz nie odkręcę, ja go wtedy zużyłam, wyciągnęłam nawet stoper, żeby wszystko wygrzebać. I w tym tutaj z Kobo też wyciągnęłam <laughs> stoper, żeby wszystko w miarę możliwości wygrzebać. Bardzo fajne, natomiast no, ten jest moim ulubieńcem już od dłuższego czasu, od kilku lat, z racji tego, że on ma taki łososiowy kolor, co zresztą widać, tak? Ten tutaj jest beżowy, ten mi po prostu lepiej przykrywa cienie. Ja już na niego nie muszę żadnego innego korektora nakładać, w zupełności mi to wystarczy. No i ich łączna suma, słuchajcie, to aż 41 euro i 98 centów.
Dalej mamy pudry pod oczy i o dziwo zużyłam tylko 3. Potrafiłam zużyć więcej, kiedy używałam tych tylko, bo to były, wiecie, jeszcze z tej limitowanej edycji. Mam jeszcze jeden w użytku i jeszcze jeden na zapasie. No ale jak zużyję, to i tak będę wracać, bo co prawda nie z limitowanej edycji, ale w tym samym opakowaniu, tylko po prostu tutaj jest coś innego napisane. Są one dostępne na stałe w szafie Rival Loves Me i nie są <laughs> drogie. No a ten był nowością swojego czasu z Catrice, też w takim łososiowym odcieniu. Ja w sumie pod oczy już od dawien dawna używam tylko takich łososiowych. I jak widać, są 3 sztuki i ich łączna suma to 9,97 euro. Dalej mamy pudry do twarzy i jak widać tutaj <laughs> też nie zaszalałam mocno, bo zużyłam zaledwie 2 sztuki. Ten jest taki właśnie też troszeczkę różowawy, natomiast ten był beżowy, ale był rewelacyjny. Co prawda skóra nie była po nim jakoś rozświetlona i to była limitowana edycja, ale generalnie oba były fajne. Jak widać, sztuk jest tylko 2 i ich łączna suma to 10,44 euro. Jeżeli chodzi o <laughs> rozświetlacze, słuchajcie, to zużyłam jeden, jedyny. Swojego czasu potrafiłam zużyć naprawdę kilka, a tu <laughs> niespodzianka, kilka oczywiście w ciągu roku, a tu niespodzianka, mam tylko jeden. Co prawda drugi ten sam mam już na wykończeniu, no ale nie zdążyłam go zużyć w zeszłym roku. Gdyby nie fakt, że się nie malowałam, bo gdybym się malowała, to oczywiście zużyłabym dwa, no a tak wyszło jak wyszło. Jego cena to 4,99 euro. Mamy też bronzery. Tu jak widzicie jest róż, którego ja nie zużyłam, bo jest koszmarny, ale bronzer był fajny. Tutaj jaśniejszy bronzer był fajny, ciemniejszy to była tragedia. No i tutaj jeszcze w ogóle najśmieszniejsze jest to, słuchajcie, że wszystkie są z tej samej marki Rival Loves Me. Ten mamy tutaj w sticku i on był rewelacyjny, kremowy, pięknie dał się rozblendować, miał idealny kolor, bo to jest odcień 01 Caramel. Naprawdę, czekajcie, o, widzicie? Kolor jak dla mnie, no kamera tego teraz tak nie odda, ale jak dla mnie ten kolor był idealny. Sztuk 3, a ich łączna suma to 11,97 euro. Jeżeli chodzi o róże, to też nie poszalałam, jak widać, ale to dlatego, że ten był po prostu mega, mega, mega wydajny. Ten miałam z tej limitowanej edycji Le Petit Paris z Rival Loves Me, z której miałam, czy mam jeszcze w sumie w dalszym ciągu te pudry pod oczy. Ale powiem Wam, że ten Róż niestety on bardzo szybko jakby ulatniał się z moich policzków, więc no niezbyt trwały był. Ale tego ubóstwiałam, The Balm Third Dates. Słuchajcie, ja go kupowałam w TK Maxie, więc się nie dziwcie zaraz, jak podam Wam cenę. Ale no popatrzcie, ja go zużyłam calusieńkiego, używałam bardzo długo i to jest rewelacyjny róż. Ja Wam powiem, że no miałam kilka róży w swoim życiu z The Balm i wszystkie były fantastyczne. I rozświetlacz, i róż, i bronzer miałam, także naprawdę fantastyczne. No jak widać, sztuk dwie. No i ich łączna suma to 12,99, dlatego że tego kupiłam za chyba 10 czy 12 euro, już dokładnie nie pamiętam, dlatego po prostu wzięłam 10 euro, choć one są dużo, dużo droższe. Jeżeli chodzi o bazy pod tusze, no to mam tylko tą jedną, jedyną z Essence, której niestety już nie ma, a ona była fantastyczna. Nie rozumiem, dlaczego marki, słuchajcie, wyrzucają z asortymentu produkty, które są rewelacyjne, które się dobrze sprzedają, a zastępują je nowymi wynalazkami, które są po prostu lipne i na pewno nie ma takiego popytu na nie, jak było na tą. Baza kosztowała 3,49. Ja to generalnie w żadnej, słuchajcie, chyba kategorii nie poszalałam, jeżeli o to chodzi, bo jeżeli chodzi o tusze do rzęs, no to zużyłam dwa te same, to są miniaturki Start Tartelette Tubing, Tartelette XL Tubing Mascara, dokładnie tak. Mają silikonowe szczoteczki. No i słuchajcie, to, że ja zużyłam dwie w ciągu roku, to chyba coś za siebie mówi, tak? One są naprawdę mega, mega, mega wydajne. Te akurat nie kosztują 15 euro z hakiem, no niecałe 16 euro. Ta, którą aktualnie mam w użytku, kosztuje chyba 2 euro więcej, ale też miniaturka. Naprawdę bardzo gorąco Wam polecam. No i jak mówię, ich łączna suma to 31,90. Dalej mamy setting spraye. No i tutaj też, słuchajcie, ja potrafiłam mieć 10 w ciągu roku, a no może 10 nie, ale no chyba 8 miałam w ciągu roku, a tu teraz mam zaledwie 4, no ale nic. I to jeszcze wiecie, ta jedna jest naprawdę, ten jeden jest malutki, Essence Fix and Last. Bardzo fajny, ja go kupiłam, jak wyszedł w sprzedaż. Bardzo przyjemny, tani, mała pojemność, bo 50 ml. Revolution Glow Fix, słuchajcie, tego używałam jako ostatniego. No i czy on glow nadawał? Jeżeli tak, to bardzo delikatny, ale ogółem był przyjemny. Z Pixi bardzo fajny, ale powiem Wam, że za drogi, no po prostu za drogi. Jeżeli w drogerii mogę dostać też równie fajny, a po prostu dużo tańszy. No i tutaj Brush Up by Maxineczka, kupiony w Polsce, bo tutaj oczywiście dostępu nie mam. Ja go bardzo lubiłam, naprawdę był przyzwoity. Jak widać, 4 sztuki i ich łączna suma to 63,88 euro.
Tutaj mam ogryzki, słuchajcie, po dwóch kredkach cielistych z Manhattan. To była chyba seria Clean and Free, jeżeli się nie mylę, czy jakoś tak. Bardzo zbliżona, słuchajcie, kolorystycznie do Rimmela, więc można było bardzo łatwo pomylić. Oczywiście w Niemczech Rimmela nie ma. Kiedyś był, no ale nie ma. W każdym razie one były w odcieniu 005 Creamy White. Ja je uwielbiałam, ale niestety zostały wycofane, nie wiedzieć dlaczego. I to tak nagle z dnia na dzień, więc nie zdążyłam zrobić zapasu, a szkoda, bo były naprawdę fantastyczne, zarówno na linię wodną, jak i w różnych innych sytuacjach. Ich łączna suma to 5 euro i 58 centów. Kredki do brwi to zawsze jest, słuchajcie, kategoria, w której szaleję, dlatego że ja całe brwi muszę wyrysowywać, zresztą to widać, jak patrzycie na moją twarz, bo ja po prostu prawie że brwi nie mam, tak? A mam stary makijaż permanentny, który był robiony już prawie 10 lat temu, słuchajcie, no i oczywiście on już się wygryzł, zostały tylko czerwone obramowania, no i nie wygląda to najprzyjemniej, tak? No ale nic. Tutaj mamy 6 kredek z Catrice, pomimo że są najdroższe, to i tak je bardzo lubię. Tutaj z Trend It Up na zapasie mam jeszcze jedną albo nawet dwie. I tutaj 3 z Essence, które też są piórkowe, bo tą tutaj trzeba, słuchajcie, temperować. Natomiast te z Essence i te z Catrice są piórkowymi, wykręcanymi. No i oczywiście wszystkie trzy mam jeszcze na zapasie. Więc łączna suma wyszło 10 sztuk, ale to co roku jest dużo. Gdybym się, mówię, malowała... Gdyby nie było tej przerwy 2- czy 3-miesięcznej, kiedy się nie malowałam, to byłoby jeszcze co najmniej ze 3 kredki więcej. No ale wyszło 10 sztuk i ich łączna suma to 25 euro i 86 centów. Przy produktach do ust jak co roku jest bardzo marno, a mianowicie zużyłam szminkę od Charlotte Tilbury w odcieniu Pillow Talk i to też, słuchajcie, no cały rok zużywałam jedną szminkę, dlatego ja kupuję te, no bo tak mi właśnie mniej więcej wystarczy. Więc jak widać, jedna sztuka, oczywiście kolejną mam w użytku, to nie było moje pierwsze i na bank też nie ostatnie opakowanie. No i ona jest oczywiście w zestawie, słuchajcie, razem z konturówką, która jest w moim projekcie Zero, więc ją staram się też wykończyć. I zestaw taki kosztuje 25 euro.
Mamy też, słuchajcie, zużyte cienie pod oczy, nie, cienie na powieki, słuchajcie. I generalnie powinno być tu jeszcze jedno wieczko, jeszcze jednego cienia z Glam Shopu, ale nie wiem, gdzie jest. Musiałam gdzieś po prostu przez przypadek wyrzucić, dlatego nie wliczam go niestety. Jak mówię, no tutaj wkład, tutaj był Turbo Pigment Zygzak z Glam Shopu. Tutaj miałam bazowy cień z Trend It Up. No a tutaj miałam mojego wielkiego ulubieńca z Charlotte Tilbury, Eyes to Mesmerize w odcieniu Pillow Talk, tak jak szminka. Po prostu uwielbiałam, słuchajcie, no kurde, nie mogę otworzyć, żeby, wiecie co, czekajcie. Spróbuję tak. O Jezus Maria. Popatrzcie. Po prostu wylizany, tak? On został przeze mnie calusieńki, zużyty, uwielbiałam go. Natomiast no, ja już od na pewno grubo ponad pół roku nie maluję powiek, bo po prostu wszystkie cienie w którymś momencie zaczęły mi się nieładnie zbierać. Używałam różnych baz, ale na każdej mi się cienie zbierały. Nie wiem, może za jakiś czas zrobię znowu podejście i zobaczę, czy może się to uspokoiło, bo nie wiem, o co wtedy chodziło, może po prostu szalały mi hormony, cholera wie. W każdym razie 3 sztuki, a ich łączna suma to 41 euro i 94 centy. I na sam koniec, słuchajcie, mamy dwa gadżety. Gąbeczka z Real Techniques, którą miałam już jakiś czas i no, trzeba ją po prostu wysortować, zresztą widać dlaczego. No i też temperówka z Essence. One są tanie, bo te temperówki 99 centów kosztują, dlatego ja po prostu najczęściej po nie sięgam. I łączna suma tych dwóch gadżetów to 7,99. No i tak, słuchajcie, pokazałam Wam wszystko, co zużyłam. Myślałam, że jest tego jeszcze mniej, ale słuchajcie, nie ma tragedii. Wszystko razem wzięte, łącznie z tymi gadżetami, po prostu wszystko to, co Wam pokazałam, to dało razem 44 zużyte produkty za około 383 euro. <laughs> Oczywiście suma została zaokrąglona. Wiecie, to jest tylko tak orientacyjnie plus minus, dlatego że no, nie wszystkich produktów cenę można już dokładną znaleźć, bo były, wiecie, limitowaną edycją i po prostu już nie ma ich w sprzedaży, więc albo pamiętałam ceny, albo orientowałam się na tego samego typu produktach, które są w stałej sprzedaży i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, wiecie, długo tutaj szukałam w internetach, żeby cokolwiek znaleźć. No ale właśnie taką sumę mi to wydało. I tak, słuchajcie, to jest mniej więcej o połowę mniej niż rok temu, niż 2 lata temu i tak dalej, i tak dalej. W tym roku, odkąd nagrywam na tym kanale filmiki, słuchajcie, faktycznie nie w tym, tylko w zeszłym roku. W 2025 zużyłam najmniej <laughs> produktów do makijażu w całej swojej karierze, tak? No, Wszyscy powód znamy, wiemy dlaczego. Jeszcze raz Wam tylko tutaj zadudnię, że ja przez 3, 2, 3, 4 miesiące się w ogóle nie mogłam malować, no bo miałam dziwne zmiany na twarzy i to po prostu pogarszało całą sytuację. Teraz na całe szczęście jest to już uspokojone, opanowane i mogę się malować, więc mam nadzieję, że w tym roku zużyję troszeczkę więcej produktów. Tym bardziej, słuchajcie, że jeżeli otworzę szufladę i patrzę w moją toaletkę, to mam jeszcze trochę rzeczy, które chciałabym zużyć, chciałabym się ich pozbyć, a potem naprawdę ograniczyć się tylko do tego, co faktycznie lubię. Dzisiaj to by było na tyle. Dajcie znać, jak tam wasze zużycia w zeszłym roku. Jestem niesamowicie ciekawa. Życzę Wam miłego dnia. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.